Jest mi ogromnie miło, że mogę ogłosić, że na kanale dobiliśmy cały tysiąc subskrypcji. Udało się przed końcem roku. Widziałem, że ten próg się zbliża. Nie sądziłem, że faktycznie uda się przed końcem roku to dobić, ale się udało. dziewiętnastego grudnia, jeżeli się nie mylę, to się udało dobić, także na Steamie jest Phasmophobii. <laughs> Gdzie indziej nie sądziłem, że będę w ogóle grał w Phasmofobię, a okazało się, że będzie to gra i będzie to stream, który będę pamiętał, że dobiłem na nim tysiąc subskrypcji. No ale powiem wam szczerze, dzisiaj jest dokładnie dwunasta rocznica. Wy to widzicie dwudziestego szóstego grudnia, ja to nagrałem dwudziestego piątego grudnia. Dzisiaj dosłownie jest dwunasta rocznica tego, jak nagrałem swój pierwszy film na YouTube. I zawsze, znaczy zawsze, ostatnimi laty jestem po prostu dwudziestego piątego grudnia za każdym razem u mojej babci. W tym samym mieszkaniu, w którym właśnie zacząłem dwanaście lat temu YouTube'a i zawsze jestem dwudziestego piątego, w sensie zawsze w pierwszy dzień świąt, no Wigilię mam zajętą. I za każdym razem jak tam jestem, to właśnie chyta mnie to, że rok wcześniej, wiecie, była rocznica, za każdym razem jest rocznica i tak dalej. No i dzisiaj właśnie byłem i dzisiejszego dnia było inaczej, bo wiedziałem, że mam ten tysiąc subskrypcji na koncie, czego nie udało mi się nigdy wcześniej żadnym kanałem innym osiągnąć. Um, dzisiaj wiele myśli miałem w głowie, wiele różnych rozkmin, zresztą tak jak widzicie teraz na nagraniu, bardzo dużo rozkmin miałem różnych. Um, ten rok ogólnie był niesamowity, jeśli chodzi o różne osiągnięcia, jeśli chodzi o różne um, tego typu rzeczy związane z kanałem oczywiście, więc wow. Udało mi się dużo fajnych gier przejść, to też oczywiście będzie film, jakie gry udało mi się w tym roku przejść i tak dalej, i tak dalej. Zatem na pewno oczekujecie jakiegoś fajnego filmu, czy czegoś fajnego właśnie na te tysiąc subskrypcji, także panie i panowie, wymyśliłem coś, e, wpadłem na pewien pomysł i ten pomysł to jest, uwaga, jeżeli nie wiecie, co to jest, to wam zaprezentuję. V R, baby! Tak, dokładnie. Jest to V R, jest to używany V R, jest to V R mojego e, serdecznego przyjaciela, sobie się przejęzyczyłem. E, problem z nim jest taki, to nie jest V R nowy oczywiście, to jest V R używany. Problem polega, polega na tym, że jest jeden kontroler pęknięty, co oznacza, że jeżeli chcę używać tego V R, to muszę używać tego V R, jeśli chodzi o gry, gdzie po prostu siedzę, coś oglądam, coś robię, e, a nie mogę zbytnio grać takie gry jak Beat Saber, bo się rozłącza, bo się psuje, bo i tak dalej i tak dalej. Także tutaj jest taki, taki mały problem, ale e, czy to będzie gra na V R, czy to będzie gra normalna, chciałbym, żebyście napisali, jaką grę na te tysiąc subskrypcji mam ograć na live'ie, czy to w formie filmów. E, I pozycja, która będzie miała najwięcej łapek, pozycja, która będzie najbardziej łapkowana, która będzie przez was e, chciana. I e, odblokowuję tą barierę, jeśli chodzi o tysiąc subów i mogą to być horrory, mogą to być jakiekolwiek gry. Także jeżeli, gra, która będzie na topie, Taka właśnie gra pojawi się u mnie na kanale, także to jest wasza, może nie jedyna, ale na razie to jest wasza okazja, żeby po prostu zmusić mnie do zagrania w jakąś grę, e, którą byście po prostu chcieli zobaczyć, no nie? Także myślę, że taki przełom na kanale, bo nigdy nie było wcześniej gry na V R na kanale, jakiejkolwiek, e, a będzie parę gier na V R, mam fajne e, gry przygotowane, które mogę po prostu zagrać <laughs> bez używania parametrów kontrolerów. Um, więc myślę, że to jest coś fajnego. Macie możliwość jako community z, zobaczyć, <laughs> jaką, <laughs> ustalić w sumie, jaką grę e, chcecie na kanale zobaczyć. E, I tyle. Mi się wydaje, że to będzie coś fajnego. E, mi się wydaje, że będzie coś innego. E, coś takiego właśnie, wiecie, świeżego na kanale, żebyście e, mieli świadomość, że jest V R, który ja posiadam, przynajmniej na razie, e, i mogę sobie na nim nagrywać, także zobaczymy, jaką grę uda wam się wybrać. Eee, I tyle. Odnośnie serii, której nie dokończyłem, typu Rayman trzy, typu Crysis, typu Beyond, o tym będę jeszcze informował. Bardzo bym chciał je dokończyć w formie filmów, eee, ale zobaczymy jeszcze. Zobaczymy jeszcze. Jeszcze oczywiście będę chciał nagrać podsumowanie roku. Będę chciał nagrać, jakie gry mi się udało w tym roku przejść, także takie dwa filmy mam nadzieję, że się jeszcze pojawią w tym roku. A jeżeli nie, to chociaż to podsumowanie roku. A jak na razie was tym filmem zostawiam. To jest taki filmik właśnie celebrujący tysiąc subskrypcji. Um, dajcie znać, jaką grę byście chcieli zobaczyć. Oczywiście najbardziej łapkowana gra, pamiętajcie, najbardziej łapkowany komentarz z grą e, pojawi się na kanale w formie serii, czy w formie filmu, czy w formie live'a. Co jeszcze będziemy ustalać, czy chcecie serię, filmy, czy po prostu serię w formie live'u, czy jednego live'a. Nieważne. Daję wam wolną rękę i zobaczymy, co wam się uda wykminić. A na razie cóż, to są moje informacje. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie za tysiąc subskrypcji. Naprawdę nie sądziłem, że w końcu mi się to uda wbić, ale mogę w końcu powiedzieć, że M C jest czterocyfrowy. <laughs> Na szczęście i nareszcie. Wow, ten rok był ciekawy. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie i na razie.